Witam w dzisiejszym odcinku. Dobra, dzisiaj w następnym odcinku, drugim odcinku w serii o moich opiniach, tylko moich, moich i wyłącznie opiniach. Będę mówił o, o, o mojej opinii na temat tych pięknych wojen konsoli. Jakby jak PlayStation walczy z Xboxem, ale Nintendo nie walczy. Nintendo odsyłam do poprzedniego odcinka. Piękny odcinek, źle zmontowany, wiem, jeżeli go ktoś oglądał oprócz mnie. Yy... Nintendo wyszło. Bardzo kochamy Nintendo za to, że wyszło z, z wojen konsolowych już dawno temu. Od Wii w sumie, w sumie już od Wii się nie starali. No, wyszli z tego. Dziękujemy im za to. Ale taki Xbox i, czy PlayStation dalej walczą. Walczyli, nie walczą, bo się skończyło, tak de facto. Jak Xbox y, będzie robił ze Steamem swoją nową konsolę, w której dosłownie będzie chodziło o tym, że to będzie konsola Steama, jakby Xbox ze Steamem, z przeglądarką, ze wszystkim, tak jakby będzie tak piękne. I P S pięć, by, nie P S pięć, P S pięć, no, jakby pokazuje stan aktualnego rynku gier, w jakim niskim stanie to jest wszystko, jakim E A, Sony, Nintendo, wszystkie te duże firmy chcą zarobić na ludziach zwykłych, jak PlayStation Pro niczym się praktycznie nie różni, dostaje trzy paski jak nowa bluza Adidasa, jakby nic dosłownie lepszego nie ma. Jest jeszcze droższe, zdecydowanie droższe. Już chyba super za drogie, jak już na moje ten, ale już za, super za drogie. I oni pozwalają teraz Steamowi sprzedawać konsole, jakby swoje gry na Steamie, co w ogóle mówi, że nara, no. Jakby jak Halo czy Forza będą mo- możliwe do kupienia na P S pięć, teraz jedyne co będzie ważne to tak naprawdę nic. Kto woli jakie coś. Teraz będzie, która konsola jest tańsza. To będzie wygrywało, a nie która konsola ma lepsze ekskluzywy. Ja na przykład wybrałem Xboxa, bo miał Game Passa. Tańszy, lepszy, jakby lepszy był Game Pass, ale gry. Też wolałem grać w Halo niż w God of War'a, chociaż God of War jest git. Gdzie mam God of War'a? No ale jakby wolałem grać w Halo czy Forza sobie na Game Passie niż kupić P S pięć, za którą bym więcej zapłacił. Miałbym gorsze ekskluzywki, dobre są, ale jakoś nie lubię R P G i fabularek. Jakoś, jakoś tak mnie nie zachwycają. Yy...
U- uważam naprawdę, że bardzo to jest dobrze, że w końcu to się kończy, bo teraz będziemy mogli sobie wybrać, co wolimy, na czym wolimy grać, co jest tańsze. Teraz ceny wszystkie powinny pójść w dół, bo nie ma żadnych ekskluzywnych gier. No, chyba że jakieś będą. No to jakby Sony i Microsoft nie myślę, że już coś wypuszczą, no chyba że coś wypuszczą ciekawego, to znowu się to zacznie, bo jak Xbox coś pierwszego wypuści ekskluzywnego, to potem Sony coś wypuści ekskluzywnego i to znowu się zacznie. Już nie będzie chodziło o cenę, już każdy będzie swoje ceny podwyższał do góry. Jakby dalej będą podwyższone ceny, bo są chony, chorymi ludźmi na pieniądze. Jakby każdy to wie. A, bez urazy. Jakby to i tak tego nikt nie zobaczy, ale kocham grać w gry. I teraz zauważyłem, że naprawdę powinno być tak, że jak nie ma żadnych ekskluzywnych gier, ceny konsol posz- powi- będą szły do dołu. By nie będą szły, ale no jakby, jakby świat by był normalny, to by poszły do dołu. Powtórzyłem już to dziesiąty raz, ja wiem o tym, nie, nie wiem jeszcze, co powiedzieć w tym filmiku, nie mam scenariuszy. To jest dopiero mój drugi filmik na tym kanale, jakby... Jakby gadać. Y, lubię, y, o, i pady będą jeszcze ważne. Pady będą jeszcze ważne i wygodność konsol. Oprócz tego, że cena będzie ważna, bo jak Xbox Series S, nie wiem, tysiąc złotych, potem wersja terabajt, yy, to, to jak ludzie kupili, to było git, no nie? Tylko że pad jest chyba lepszy od DualShocka. Czemu mi przyszło jakieś powiedzenie? No. Lepsze, lepsze jest, lepsze jest chyba DualShock, no. Tak? To jest DualShock, czy, czy jakoś inaczej się nazywa? Czy ja już jestem docofany? Jak grałem na P S pięć i na P S cztery, wolę grać na konsolach Sony pod względem padów niż na Xboxie. A i Xboxu więcej jeszcze używa na komputerze. Za kierownicę, za wszystko bardzo przyjemnie zresztą. Bardzo przyjemne są. Yy, ale wola, wo, wolałbym chyba konsolę Sony. Jeżeli by ceny były normalne, nie byłoby ekskluzywnych, jeżeli by, by Halo normalnie sobie weszło na P S A, to PlayStation według mnie by wygrywało w końcu, bo nie jestem jakimś wielkim fanem, jestem fanem Nintendo i tyle, bo <laughs> nie lubiłem jakoś walk konsol, że one, a ta będzie droższa, to będzie, a bo ty i tak kupisz, no nie, bo chcesz zagrać w God of War'a na konsoli, no nie? Tak chcesz kupić, no to kupuj. I o to w tym chodziło, no nie? O to w tym chodziło. Ale tego nie chciałem. Nie chcę. Nie chciałem, nie chcę. Jest lepiej, jak nie będzie takich... To gdyby... Jak wszystko się unormuje i miejmy nadzieję, że firmy przestaną być takie greedy. Razem z tym, mm, z tym prawem w Unii Europejskiej, które ma zakazać yy, mikrotransakcji. Jakby, tak? Nie, nie mikrotransakcji, przepraszam.
Tylko ma zakazać yy, walut growych, czyli fałdolców, robuxów, tego wszystkiego. To będzie nawet git. Będzie, będzie git. Mam nadzieję. Bo mam nadzieję, że nie wzrosną nagle skiny, yy, jakby skrzynki w yy, lidze o dwadzieścia procent, bo, bo tak, bo no jakby zawsze kupowaliście więcej Riot Pointsów, czy jak to tam się nazywało, ale teraz no, co nas to obchodzi, mamy tyle samo zrobić. Kiedyś dało się to jakoś uzbierać, no nie? I z fałdolcami było tak fajnie, że jak dostawałeś fałdolc, ciekawe jak to teraz będzie działać w sumie. To materiał na inny filmik. To chyba tyle, co chciałem powiedzieć. A, y, pijcie wodę. Y, dziękuję. Nara.